Pamiętaj, rada numer 1. Jeśli w życiu czegoś chcesz, musisz to sobie wziąć. Czy to nie mój nowy Miller Milch?
Nie, tato.
Serio?
Ja tylko słucham twojej rady.
Nowy Miller Milch Angel Hair. Smak pełen mleka. Nie powstrzymasz się.
Mniam. Nugle Knorr. Szama przyjemność.
Nie wiem, jak mama to robi, że pamięta o wszystkim, a już zwłaszcza, kiedy mam przerwę. Nawet jak ma dużo pracy, potrafi znaleźć chwilę na swoje pasje, a przy tym troszczy się o siebie i o nas. I ma to chyba po babci. Obie lubią mieć zdrowie pod kontrolą. I o mojego brata, który wie, co to dobra zabawa, ale trzeba mu wciąż przypominać, żeby się nie spóźnił. Szczególnie na ważne spotkania, te warte zapamiętania i uwiecznienia. Z małą pomocą.
Zupełnie nowy Tempur Pro Smart Cool. Nasz najlepiej dopasowujący się materac. Niezwykle wrażliwe komórki wewnątrz redukują 20% więcej nacisku, podczas gdy pokrowiec Smart Cool jest chłodny w dotyku. Dla świeżego, głębokiego snu.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę sam lub z pomocą agenta.
Mega okazje na Black Weeks w Media Expert. Na przykład energooszczędny piekarnik parowy Electrolux z termosondą. Pieczenie na trzech poziomach równocześnie. Teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł taniej. Zmywarka Electrolux z głębokim koszem na sztućce. Oszczędność energii aż do 30%. Teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł taniej.
Panie Darku, jednak nie mogę podpisać tej umowy. Pobrałem raport o pana firmie i dał mi do myślenia.
Niestety pana wniosek o kredyt firmowy został odrzucony. Wszystkie instytucje pożyczkowe udzieliły odmowy.
A gdzie jest reszta towaru, który zamówiłem?
Niestety pana analiza wiarygodności płatniczej nie pozwoliła nam na więcej. Sprawdziliśmy w KRD.
Nie czekaj na konsekwencje. Sprawdź swoją firmę w Krajowym Rejestrze Długów i zobacz, co widzą inni.
Cztery słowa. Half Price Great Brands. Za mało? W Half Price jest więcej. Więcej stylu, więcej dodatków, więcej dla wszystkich. Dla niej, dla niego, dla domu. Światowe marki, wyjątkowe ceny. Half Price Great Brands.
Pana, jak dojechać do sklepu?
Tata nauczył mnie, że kto pyta, nie błądzi.
Bo przecież nikt nie wie wszystkiego. Dlatego gdy szukam używanych i oryginalnych części, wchodzę na OLX. A żeby mieć pewność, konsultuję zakup ze sprzedawcą. Bo błędy zdarzają się najlepszym. OLX. Każdy zyskuje.
Znowu po szynkę od szwagra?
A nie, bo ja muszę zrobić 10 tysięcy kroków.
I akurat do lodówki.
Krakus, król szynki.
Aplikacja mBanku nie rozmnoży wolnych miejsc na parkingu. Ale opłaci, przedłuży lub skróci czas parkowania, skądkolwiek chcesz. Wygodnie i bez czekania. mBank. Technologia do usług.
Znalezienie idealnego auta to wyzwanie.
Takiego egzemplarza szukałem. Pierwszy raz w życiu takie emocje.
Handlarze wiedzą, jak rzucić klientów na kolana.
Sprawdzamy serducho?
Muzyka w moich uszach.
Ale bez targów się nie obejdzie.
Ja mam nadzieję, że się trochę targujemy.
Pokerową ma pan twarz? Wiedziałem, że jak dzisiaj wchodzisz, to po zakupy.
Good price. To zrobiliśmy deala. 240 tysięcy.
500 franków. Dawaj rękę.
Nowe odcinki Zawodowi handlarze w niedzielę o 12:45 w TVN Turbo.
Jak wywołać panikę?
Napiszemy, że samoloty rozpylają chemię.
Idzie radioaktywna chmura.
Wyrośnie ci trzecia ręka.
Twoje dzieci będą świecić.
Tak powstaje dezinformacja. Nie przekazuj, sprawdź źródło, zgłoś. nask.pl dezinfo.
Sponsorem programu są militaria.pl.